Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z autem używanym, tym razem z minivanem, Seatem Alteą. I na początek tradycyjnie kilka ważnych dat. Samochód zadebiutował na rynku w roku dwa tysiące czwartym. W roku dwa tysiące szóstym do oferty dołączyła wersja wydłużona X L oraz uterenowiona Freetrack. W roku dwa tysiące dziewiątym samochód przeszedł drobną modernizację i w dwa tysiące piętnastym zakończono produkcję tego modelu i niestety nie było już następcy tego modelu i od tego czasu nie jest produkowany żaden następca. Jeżeli oglądacie to w roku dwa tysiące dziewiętnastym, to tego następcy nie ma. Jeżeli później, to być może taki następca się pojawi. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, to dostępne były następujące wersje. Podstawowa jednostka z wtryskiem bezpośrednim to silnik jeden dwa T S I o mocy stu pięciu koni mechanicznych. Samochód w takiej wersji przyspiesza do stu na godzinę w jedenaście i cztery dziesiąte sekundy. Tutaj w tej wersji tak naprawdę występują problemy z nietrwałym łańcuchem rozrządu. Na zaworach może osadzać się nagar. No i silnik ten może borykać się z nadmiernym zużyciem oleju, nawet powyżej jednego litra na tysiąc kilometrów. Kolejna jednostka o nieco większej pojemności to silnik jeden cztery o mocy osiemdziesięciu pięciu koni. Jest to wersja naprawdę bardzo rzadko spotykana. Tu mamy do czynienia z przyspieszeniem na poziomie czternastu i jednej dziesiątej sekundy. Jest to dość słabe przyspieszenie, odradzam taką wersję, jednak jest to margines rynku i takich aut jest naprawdę niewiele. Silnik trwały, ale zdecydowanie za słaby. Dostępna jest również jednostka jeden cztery T S I o mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Auto w takiej wersji rozpędza się do stu na godzinę w dziesięć i trzy dziesiąte sekundy. Jest to naprawdę dobry wynik. E, oczywiście nie jest to jakieś, nie są to jakieś sportowe osiągi, ale w zupełności wystarczy zarówno, e, do jazdy w mieście, jak i do wyprzedzenia w trasie. W przypadku silnika jeden cztery T S I oczywiście niestety występują te same usterki co w przypadku jeden dwa T S I, czyli nietrwały łańcuch rozrządu, nadmierne zużycie oleju do ponad litra na tysiąc kilometrów oraz zbierający się na zaworach nagar. Kolejna jednostka to silnik jeden sześć o mocy dziewięćdziesięciu ośmiu lub stu dwóch koni mechanicznych. Auto w takiej wersji przyspiesza do stu na godzinę w około dwu-, dwanaście sekund. Wynik raczej średni, do jakiegoś spokojnego poruszania się po mieście powinno wystarczyć. Do wyprzedzania w trasie mogą być pewne problemy, ale jeżeli preferu-, preferujecie spokojny tryb jazdy, to raczej powinien taki silnik Wam wystarczyć. Ten silnik spokojnie może być zasilany instalacją L P G, nie ma jakichś tam poważniejszych problemów. Trzeba pamiętać, że w przeciwieństwie do silników T S I, tam, Trzeba po prostu zainwestować w instalację z dotryskiwaniem benzyny, więc koszty są wyższe zarówno instalacji, jak i eksploatacji takiego auta. No i trzeba po prostu przekalkulować, czy Wam się to opłaca. Dostępna jest jeszcze jednostka jeden osiem T S I. W tym przypadku zdarzają się problemy z łańcuchem rozrządu, z nagarem. Tu też występuje zużycie nadmierne oleju. To są podobne problemy jak w jednostkach mniejszych. Jednak tutaj są dużo lepsze osiągi, bo macie osiem i cztery dziesiąte do setki, więc osiągi naprawdę fajne. Ale niestety trwałość nie jest tutaj na wysokim poziomie. Dostępna jest jeszcze jednostka dwa zero F S I. Jeżeli chodzi o silniki z wtryskiem bezpośrednim, to jest moim zdaniem najlepsza propozycja. Silnik na pasku, jeszcze trochę takiego starszego typu silnik F S I. No i tutaj właściwie występują tylko głównie problemy z nagarem. Też nie we wszystkich autach, więc nie jest to jakiś problem bardzo poważny. W tej wersji samochód ma sto pięćdziesiąt koni i przyspiesza do stu na godzinę w dziewięć i trzy dziesiąte sekundy, także osiągi jak najbardziej wystarczające. Jeżeli szukacie minivana, który ma być mocny, no to zdecydowanie ta wersja. Ewentualnie możecie rozważyć przerobienie tego na gaz, ale tak jak mówię, tutaj konieczne będzie zamontowanie instala-, instalacji dotryskującej benzynę, więc koszt zarówno montażu instalacji, jak i eksploatacji auta z taką instalacją będzie trochę droższy niż w przypadku tradycyjnej instalacji gazowej. Są jeszcze inne opcje z takimi innymi instalacjami, na przykład instalacja, w której zamienia się pompę paliwową, ale to jest jeszcze póki co niezbyt popularne i jeszcze droższe, więc raczej większość zakładów montujących gaz proponuje po prostu montaż instalacji z dotryskiem benzyny. No i topowa jednostka dwa zero T F S I o mocy dwustu lub dwustu jedenastu koni mechanicznych. Tu również zdarzają się problemy z rozciąganiem łańcucha rozrządu, problemy z nadmiernym zużyciem oleju silnikowego, no i oczywiście z nagarem, jak to wtrysku, we wtrysku bezpośrednim, ale za to są bardzo dobre osiągi, bo jest to siedem i dwie dziesiąte albo osiem i dwie dziesiąte sekundy do stu, w zależności od tego, jaka moc. Może być dwieście lub dwieście jedenaście koni. Silnik naprawdę zapewnia rewelacyjną dynamikę. No może nie rewelacyjną, ale dobrą dynamikę. Jednak ze względu na pewne problemy jest to jednostka podwyższonego ryzyka. Jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne, to dostępne są jednostki z rodziny Common Rail oraz z pompowtryskiwaczami. Jednostki starszego typu z pompowtryskiwaczami to między innymi silnik jeden dziewięć T D I o mocy dziewięćdziesięciu lub stu pięciu koni mechanicznych. Auto z takim silnikiem rozpędza się do stu na godzinę w jedenaście i siedem dziesiątych albo trzynaście i siedem dziesiątych sekundy do stu, w zależności od mocy. Zdecydowanie lepiej wybrać jednostki stupięciokonne, jednak należy uważać na silniki B X E i B L S, które się po prostu zacierają. Kod silnika znajdziecie najczęściej albo na obudowie rozrządu, albo w niektórych egzemplarzach jest też naklejka po otworzeniu wnęki koła zapasowego. Tam powinniście mieć naklejkę z symbolem, właściwie symbolem, z oznaczeniem tego silnika. Jeżeli będzie to B X E lub B L S, no to lepiej takiego silnika unikajcie. Dostępna była jeszcze jednostka dwa zero T D I z pompowtryskiwaczami o mocy stu trzydziestu sześciu, stu czterdziestu lub stu siedemdziesięciu koni. Topowa odmiana przyspiesza do stu na godzinę w osiem i sześć dziesiątych sekundy. Ym, Te słabsze, mm, w okolicach, y, niecałych dziesięciu sekund, czyli tam dziewięć dziewięć, dziewięć i siedem powiedzmy. E, Jednak tutaj zdarzają się problemy z pompowtryskiwaczami, no i zdarzają się też problemy z pękającą głowicą, więc nie jest to najszczęśliwszy silnik. E, Z drugiej strony jednak dużo osób już ten silnik wyremontowało. Jest spora szansa, że kupicie egzemplarz, który jest po, e, kompletnym remoncie i jako tako jeszcze przez te, em, powiedzmy sto do stu pięćdziesięciu tysięcy powinien bezawaryjnie pochodzić, ale jest to silnik podwyższonego ryzyka. E, Zdecydowanie trwalsze są jednostki z wtryskiem Common Rail, czyli między innymi silnik jeden sześć T D I o mocy dziewięćdziesięciu lub stu pięciu koni mechanicznych. E, Osiągi do setki w tym przypadku to dwanaście do czternastu sekund do stu, w zależności od mocy. E, Nie są to może jakieś porywające osiągi, ale ta mocniejsza wersja jest stu pięciokonna. Myślę, że części osób powinna wystarczyć do spokojnego się, mm, przemieszczania. E, sil-, do silnika tego nie można mieć większych zastrzeżeń. Jeżeli coś, jakieś usterki się pojawiają, to raczej ze zużycia, e, lub po prostu nie są to usterki poważne. No i topowy silnik z wtryskiem Common Rail to jednostka dwa zero T D I, dostępna od marca dwa tysiące dziewiątego roku, e, która ma, e, tak naprawdę do stu na godzinę osiem i sześć dziesiątych sekundy. Jest to, są to bardzo dobre osiągi, jak na minivana w tym segmencie. E, I silnik ten jest dość trwały. Jedyny problem to jest, e, wycierający się zabierak pompy oleju, który po prostu po zakupie auta trzeba wymienić, o ile nie został wymieniony przez poprzedniego właściciela. Typowe usterki tego modelu to między innymi awarie układu kierowniczego D S R, uszkodzenie sprzęgła, e, Haldex w egzemplarzach z napędem na cztery koła. Jeżeli olej nie był wymieniany co sześćdziesiąt tysięcy, no to, e, taka usterka jest bardziej prawdopodobna. Jeżeli ktoś wymieniał ten olej co sześćdziesiąt tysięcy, to wtedy, e, interwał wytrzymałości, e, sprzęgła Haldex się przedłuża. Dostępne były również skrzynie automatyczne, właściwie zautomatyzowane dwusprzęgłowe D S G, które miały problemy z mechatroniką i z dwumasowym kołem zamachowym. Spotykany jest również problem z korozją. Oczywiście ta korozja nie występuje w jakimś zastraszającym tempie, tak jak na przykład w Hondach, e, ale, mm, pojawiają się już pierwsze oznaki korozji, szczególnie w autach z pierwszych lat produkcji, e, mniejsze lub większe oczywiście w zależności od tego, jak ktoś ba-, dbał e, o samochód i w jakim środowisku był użytkowany. Samochody, e, z, mm, państw, gdzie jest cieplejszy klimat, będą miały na pewno w lepszym stanie tą blacharkę, no a auta z Polski mogą być już lekko skorodowane. Korozja najczęściej pojawia się, mm, na klapie bagażnika, y, na błotnikach, szczególnie tylnych, y, czasami na masce pojawiają się jakieś małe purchelki i na dolnych rantach drzwi.
Jeżeli kupiliście egzemplarz, który nie ma tych miejsc skorodowanych, można rozważyć zabezpieczenie tych miejsc, żeby w przyszłości ta korozja się nie, po, nie pojawiła, szczególnie jeżeli auto, jeżeli macie zamiar użytkować takie auto trochę dłużej, to warto to rozważyć. Z drobnych jeszcze usterek można wspomnieć o zacinających się wycieraczkach, nietrwałych elementach tapicerki, dość szybko wycierają się fotele, oraz o zacinającym się przycisku otwierania tylnej klapy i nietrwałych y, osłonach silnika, które bardzo łatwo urwać. We wnętrzu z kolei wycierają się przyciski, szczególnie te od y, otwierania szyb elektrycznych i przycisk, właściwie pokrętło od włączania świateł. Jest to typowy problem w większości aut z koncernu Volkswagena. Dość często wymiany wymagają również łożyska kół, a świecenie się kontrolki od airbagów, czyli od poduszek powietrznych, zwykle oznacza, że któraś z kostek po prostu zawiodła i trzeba będzie ją wymienić. Spotykane są również problemy awarii sterowników w drzwiach, przez co nie działają elektrycznie otwierane szyby lub na przykład elektrycznie regulowane lusterka.
W tym odcinku to już wszystko, a ja zachęcam Was oczywiście do zasubskrybowania mojego kanału. Zachęcam Was też do zostawiania łapek, do zostawiania komentarza, jakie auto, jeżeli chodzi o minivany, jest Waszym ulubionym, jakie macie, może macie jakiegoś innego minivana, którego polecacie. Jeżeli macie taki samochód jak ten lub planujecie kupić i oglądaliście już egzemplarze, to warto o tym napisać w komentarzach. Warto też przestrzec użytkowników przed usterkami lub problemami. Wszystkich prawdopodobnie nie wymieniłem, więc jeżeli znacie jakieś inne, chcecie się tym podzielić w komentarzach, to naprawdę warto. Zachęcam też do y, polubienia mojego profilu na Facebooku, do udostępniania tego filmu na Facebooku. No i zapraszam też na moje konto na Instagramie. Widzimy się już wkrótce. Cześć!